Cześć, tu Petrol Beast. Znajdujemy się na stacji benzynowej w Poznaniu. Ruszamy w kierunku polskiego Monako, czyli Warszawy, po odbiór nowego samochodu do naszej kolekcji małej. Coś naprawdę wyjątkowego, także no, nie przedłużając, ponieważ jest godzina dwudziesta trzydzieści, a jeszcze przed nami sporo kilometrów. Kończymy tankować i lecimy. Na marginesie powiedzcie mi w komentarzach, co sądzicie o takim połączeniu srebrne auto na srebrnych kołach. No moim zdaniem picobello. A jak wy uważacie? Dajcie znać w komentarzach. Halo, Toto? Halo, Toto? Toto, halo! Dojechaliśmy do Warszawy i powiem wam, że szczerze padam na twarz, także widzimy się jutro rano. No pogoda nam się dzisiaj trafiła, powiem wam, bo były lekkie obawy, że będzie pochmurno, ale mimo wszystko polskie Monako przywitało nas iście śródziemnomorską pogodą. Będąc tutaj już poprzednim razem w salonie, kiedy oglądałem e, dokładnie swoją R osiem, zwróciłem uwagę na ten konkretny egzemplarz, jeszcze przedliftowej S Q osiem. Zwróćcie uwagę, to jest w ogóle przepiękny lakier. Jak dobrze pamiętam, Imola Red. No naprawdę, żeby więcej takich S Q osiem było na polskich drogach, to ten świat byłby bardziej kolorowy. Czekamy tutaj jeszcze na podpisanie dokumentów przy sympatycznej kawce, a w międzyczasie zobaczcie, kto nas odwiedził.
Dealer.
Dealer u dealera. Jakbyście coś potrzebowali w stolicy, w polskim Monako, to zapraszam.
Chciałem zobaczyć, co to za Skoda.
Dokładnie. Jak się zamienia Porsche na droższą Skodę?
No właśnie, dokładnie.
No cóż, kawka kawką, za chwilkę autko będzie gotowe do wydawki i przekonacie się, w jakim przepięknym kolorze udało mi się dorwać ten egzemplarz.
Chcecie zobaczyć, jak wygląda auto z bagażnikiem?
No.
Proszę bardzo.
Dealer właśnie przyjechał takim oto pięknym prosiakiem.
Proszę bardzo. Dwie walizki.
dziewięć osiem jeden. No nie, no bagażnik jest klasa.
Dwie walizki się tu mieszczą.
Zaraz zobaczycie, jak to wygląda w R osiem.
A pa, a patera z tyłu.
A z tyłu? Stary, to jest normalne, normalne auta.
Jeszcze jedna walizka. To jest normalny, praktyczny. Ja tu, ja tu, ja tu
Rodzinne.
Rodzinny wręcz.
z pięcioosobową rodziną na wakacje jeżdżę.
<laughs> Ho, ho, ho.
A dzieci, rozumiem, biegną za samochodem.
Ale rozumiem, że każdym, że każdy...
Na sankach.
Grzesiu tutaj wpadł na odbiór naszego samochodu, a już niedługo my będziemy na odbiorze nowego wozidła Grzesia. Co to będzie, jeszcze wam nie powiemy, ale muszę przyznać, że będzie
No, no tak, żeby nie było wstydu na złotej za dużego.
<laughs> po warszawsku. Ho, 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 ho. Panie dzieju. R osiem Performance R W D, rocznik dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jeden z ostatnich wyprodukowanych egzemplarzy. Kolor, na który patrzycie, jest kolorem krystalicznym. Ara Blue, czyli niebieski ara, chyba tak jak papuga ara. Mieni się dosłownie w każdym miejscu na inną barwę niebieskiego. W tym wypadku przyznam, że akurat auto było dostępne na już, tak zwane od ręki. I fajnie, że to jest akurat dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, czyli naprawdę, tak jak powiedziałem Wam, końcówka produkcji, bo auto skończyli produkować w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wrzucę Wam tutaj na przebitkę teraz e, konfigurację tamtego egzemplarza. To był samochód, który miał e, kolor Vegas Yellow i wersja Quattro. On pozostanie w Muzeum Audi. Też taka mała ciekawostka, bo kiedy Audi ogłosiło koniec produkcji R osiem na mm, końcówkę dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, to wzrost zamówień sięgnął aż pięćdziesięciu paru procent. W związku z tym musieli przedłużyć produkcję tego samochodu aż do końca e, marca. A dlaczego akurat taka data? Ano dlatego, że, i tutaj taka mała ciekawostka, nie wiem, czy kojarzycie temat, dlaczego też zakończono produkcję Macanów, mimo że auta przeszły jeszcze całkiem niedawno liftingi. To jest przyczyna, dla którego koniecznie Audi musiało zmieścić się do końca marca z ostatnim wyprodukowanym R osiem, czyli infotainment. Infotainment po prostu nie spełniał najnowszych wymogów cyberbezpieczeństwa. W związku z tym niestety, niestety, ale musiano zakończyć produkcję tak cudownego samochodu.
Zacznijmy trochę od konfiguracji. Fotele w tym samochodzie, tak jak widzicie, są jasne. Postanowiłem pójść w trochę inną kolorystykę niż zazwyczaj. Jest to mój pierwszy samochód z jasną tapicerką. Przyznam, że trochę się obawiam, ale z drugiej strony nie chciałem mieć po raz kolejny takiego smutasowego wnętrza. Także fajna odmiana. Druga fajna rzecz w tym konkretnym egzemplarzu jest to, że jako jeden z nielicznych miał podsufitkę wykonaną z alkantary. Ja nie wiem, czy to będzie widać na ujęciach, ale ostatnio miałem taką rozmowę ze swoim znajomym, że podsufitka z alkantary no, bardzo mocno podbija feeling samochodu. Daje taki premium feel. Jedną z bardziej podstawowych opcji jest po prostu zwykły tempomat, nie tempomat aktywny. W R osiem nigdy nie występował tempomat aktywny, co jest bardzo ciekawe, bo to jest jeden z takich no, flagowców Audi. Istotna opcja wyposażenia w R osiem to jest pakiet skórzany, czyli obszycie między innymi poduszki powietrznej, jak i również e, całej deski rozdzielczej skórą. To, co tutaj widzicie też na boczkach, zwróćcie uwagę, jakie to jest fajne wykonanie. I ciekawa rzecz, bo po jednej stronie głośniki Bang and Olufsena również opcjonalne. W wydaniu jasnej tapicerki są ciemne po stronie kierowcy, a po stronie pasażera te same głośniki są jasne. Także dwukolorystyczne wykonanie. I też taki inny trochę kształt panela w tym miejscu, a inny kształt panela w miejscu pasażera. Wraz z zestawem Bang and Olufsena otrzymujecie też taką małą ciekawostkę, czyli głośniki w zagłówkach, dokładnie tak. One są tutaj umieszczone, z tego co mi wiadomo, i potęgują dźwięk w tym samochodzie. To nie jest jakiś super zestaw, z tego co mi wiadomo, to nie jest zestaw z wysuwanymi głośnikami, tak jak w Audi A sześć, R S sześć czy też A osiem w wersji Advanced, ale podobno gra wyśmienicie. No i co najważniejsze, w tym samochodzie nie będziemy się musieli przekrzykiwać, ponieważ R osiem jest dużo bardziej cywilizowanym samochodem aniżeli G T cztery R S. A tutaj taka ciekawostka, inne R osiem w wersji Quattro. Quattro można poznać po tym, że chociażby ma ceramiczne hamulce w tym wypadku i bardzo duży tylny spoiler. On nie jest wysuwany, to już jest jakby skrzydło, które jest w wersji fixed. Bardzo dużo karbonowych dodatków w tym wypadku. Zerknijcie, jak tutaj to fajnie wygląda. Auto oczywiście stoi trochę na zewnątrz, więc jest delikatnie zakurzone. Przepięknie side bladesy karbonowe, góra, dół, lusterka również, poszerzony pakiet karbonowy. No generalnie autko jest przepiękne. Pewnie część z Was się zastanawia, dlaczego w ogóle kupiłem tak stary samochód. Konstrukcyjnie, no auto już ma co najmniej osiem lat. To jest właśnie odpowiedź. Główny selling point R osiem. Chcąc Wam pokazać ten silnik, muszę mieć włączony zapłon. On już jest włączony.
I tutaj mamy elektroniczny mechanizm blokady i automatycznie uchyla się aż po samą górę klapa. Czy to nie jest dzieło sztuki? pięć przecinek dwa litra V dziesięć z wtryskiem bezpośrednim. Silnik robiony w kolaboracji przez Audi, jak i Lamborghini. Ale o nim opowiem Wam już w osobnym odcinku, bo myślę, że na dzisiaj jest tyle wrażeń i emocji, że po prostu odpalmy samochód, zrobimy sobie pamiątkowe zdjęcie, a następnie fura trafia na lawetę i jedzie prosto do Poznania na zabezpieczenie P P F-em.